Cześć! Stęskniłam się trochę za vlogowaniem, dlatego dzisiaj postanowiłam nagrać vloga i między innymi zabrać Was ze sobą na nagrania do Zdrowomanii. I będę nagrywać w miejscu, które bardzo lubię. O, szafa jest niedomknięta. Będę nagrywać w miejscu, które bardzo lubię i które chciałabym też przy okazji trochę wypromować, ponieważ chcę promować miejsca, które dają dobre jedzenie i jest tam fajna obsługa, jest sympatycznie i tak dalej, i tak dalej. Więc pokażę Wam to miejsce, pokażę Wam, jak mniej więcej wygląda nagrywanie Zdrowomańki od kuchni. Chodźcie ze mną.
I lay awake at night when an angel, girl of foreign fire with light, hovered over my transfixed body, wanted to live since that night.
To jest kisiel z siemienia lnianego, który świetnie nawilża gardło, a jako że za chwilę czeka mnie, znaczy nie za chwilę, ale dzisiaj, zaraz, niedługo, czeka mnie intensywne gadanie przez kilkanaście minut, to muszę solidnie sobie nawilżyć gardło, bo mam podrażnione, przesuszone i chore.
My relentlessness keeps me in motion. She won't come to me anymore.
Śnieg skrzypi pod stopami, jak fajnie. Nie ma nikogo. Czuję, że dzisiaj będzie totalnie puste miasto.
It's alright if you did not wake up on time. You got time, you got time to waste. Is it right that you can't stop running all day? You got time, you got time to rest. Don't you wanna know yourself away from everything? Don't you wanna give yourself?
To jest moja ściąga, nie czytajcie, co tam jest. Michał jak zwykle robi bałagan, zrobił tutaj taką rozpierduchę. No, także jeśli jakaś knajpka nas do siebie zaprasza, to musi się liczyć z tym, że Michał zrobi tam bałagan. Chciałam wam pokazać, jaką prowizorkę Michał tutaj odwalił, <laughs> bo ono ciągle się odrywało, ale niestety zerwał, jak zobaczył, że nagrywam to. Ej! Totalna pustka.
Don't you wanna know yourself away from everything? Don't you wanna give?
Pod domami centrum też puściuteńko. Nie no, naprawdę jaram się tym, bo to jest bardzo rzadki widok w Warszawie.
A tutaj druga pracująca dzisiaj osoba, komuś się zepsuł komputer i wygląda to tragicznie. Nie wiem, czy jeszcze coś z tego będzie. Nie wiem. Wątpię. Jedni pracują, drudzy leniuchują. Tutaj jest właśnie przykład lenistwa. A tutaj są koktajle z Kickfit Baru, które chciałam Wam pokazać. Ja je bardzo lubię i lubię też te buteleczki, które mi po nich zostają. Pierwszy to jest Acai Power, jabłko, jagody acai i ananas. Bardzo smaczny. Ten chyba też już piłam. To jest pomarańcza, ananas, liczi i mięta. Naprawdę bardzo polecam. Pycha. Fajne mam kalesonki. Bielizna termiczna rządzi. Spadł śnieg i aż chciałoby się powiedzieć, że rychło w czas, ale lepiej późno niż wcale. Przyszło wczoraj moje zamówienie ze sklepu Coś dla Zdrowia, w którym robię zawsze zakupy spożywcze, jeśli chodzi o zdrową żywność. I kiedy już je mam, a jest to m.in. ksylitol i olej kokosowy, kiedy już je mam, to mogę nagrać film z takimi moimi niezbędnikami, które zawsze mam w kuchni, więc spodziewajcie się go niedługo. Uwaga, będę teraz mówić o babskich sprawach i o problemach z cerą, więc jeśli kogoś to nie interesuje, to niech przewinie. Ale jakiś czas temu pokazywałam Wam, że kupiłam sobie te tabletki Pukka Glow. Polecała je jedna blogerka, pozdrawiam Ewelinę. I zużyłam ponad pół opakowania i moja cera się poprawiła, ale strasznie ciężko jest zrecenzować taki produkt, bo nie wiem, czy to jest zasługa tego produktu, czy tego, że akurat moja cera ma lepszy czas, bo taki ma kaprys <laughs> i postanowiła się poprawić. Bo to było tak, że ja przez cały czas brania, przed braniem hormonów miałam tragiczną cerę. Potem, kiedy zaczęłam brać hormony, to ona się uregulowała na te wszystkie lata, kiedy brałam hormony. Kiedy je odstawiłam, to przez 3 miesiące było ok, czyli tak jakbym cały czas brała te pigułki. Konkretnie to było ok do okresu tak naprawdę. Natomiast chwilę potem się znowu pogorszyło i ja się trochę przestraszyłam, że zaczyna mnie wysypywać i dlatego kupiłam ten produkt, który był właśnie polecany ze względu na problemy z cerą dla osób z problemem.
Dla osób z problemami z cerą. I zaczęłam go brać i tak jak mówię, biorę go ponad 2 tygodnie i po około 1,5 tygodnia rzeczywiście mi się skóra poprawiła, ale zastanawiam się, czy to możliwe, żeby taki produkt zadziałał tak szybko. Nie wiem, ja jeszcze poczekam, zużyję całe opakowanie i właśnie no, cały problem polega na tym, że nie wiem, czy to moja cera po prostu sama z siebie postanowiła się poprawić, bo akurat ma taki czas cyklu na przykład, czy ta poprawa wynika właśnie z brania tego. No strasznie trudno to ocenić, ale póki co jestem zadowolona, bo tak jak mówię, jest poprawa. Może teraz tutaj tego na mnie nie widać, <laughs> ale naprawdę było gorzej. Więc biorę dalej i za jakiś czas znowu zrobię update, co tam słychać. Chciałam Wam pokazać takie jabłka, plasterki, chrupiące plasterki jabłka, które można dostać w Biedronce po 3 zł. To jest taka fajna przekąska, którą można sobie zajadać na przykład, nie wiem, gdziekolwiek, czy właśnie gdzieś w drodze, czy podczas oglądania filmów, czy czegoś tam. Chodź. Lunka ma parcie na szkło, ładuje mi się na kolana. I to kosztuje 3 zł, a jest tego naprawdę bardzo mało. To jest 27,5, tak, 28 gramów niecałe. I bardzo szybko się to zjada, a nie jest to powiedzmy najtańsze, kiedy przeliczymy to na gramaturę, ale naprawdę bardzo fajna rzecz, całkiem smaczna.
Do babci idziemy? Idziemy do babci. Dawno nie byłaś u babci. I niesiemy babci czekoladę, bo Wojtek oddaje krew i zawsze nie mamy co robić z taką ilością czekolady, jaką się dostaje z tej okazji, więc się podzielimy.
Na dziś to tyle. Mam nadzieję, że zarówno ten vlog, jak i dzisiaj nagrana Zdrowomania Wam się spodobają. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!